Jak właściwie podejść do postu i co daje nam post? Są takie dwie rzeczy, których Jan Chrzciciel nauczył swoich uczniów, a mamy na to dowody w Ewangelii Łukasza, 11 rozdziale i pierwszym wersecie. A gdy on w pewnym miejscu modlił się i zakończył modlitwę, ktoś z jego uczniów rzekł do niego: Panie, naucz nas modlić się, jak i Jan nauczył uczniów swoich. I 5 rozdział, werset 33. Oni zaś rzekli do niego: uczniowie Jana często poszczą i odprawiają modły, podobnie i uczniowie faryzeuszów, twoi zaś jedzą i piją. A więc pierwszy zwrot był do Pana Jezusa, gdzie uczniowie powiedzieli, żeby Jezus nauczył ich, dlatego że Jan nauczył modlić się swoich uczniów. Drugi zwrot wypowiedzieli właśnie przeciwnicy Jezusa na zasadzie zarzutu do uczniów Jezusa: dlaczego wy nie pościcie, skoro uczniowie Jana Chrzciciela poszczą? A więc zobaczmy, że dwóch rzeczy tak naprawdę Jan Chrzciciel nauczył swoich uczniów, może było ich więcej, ale pierwsza rzecz to jest modlitwa, a druga rzecz to jest właśnie post. Chciałbym dzisiaj powiedzieć kilka słów na ten temat. Jesteśmy w czasie, kiedy powinniśmy pościć. Dlatego, że za czasów Pana Jezusa uczniowie Jezusa nie pościli, dlatego że Jezus powiedział, że kiedy mnie wam zabraknie, wtedy będziecie pościć. Więc to, co jest pewne, to to, że dzisiaj jako chrześcijanie powinniśmy pościć. Ale pytanie jest, jak właściwie podejść do postu i co daje nam post? Wydaje mi się, że często ten temat jest bardzo niezrozumiały. Co mam na myśli? Może się mylę, ale mam wrażenie, że często post mylony jest po prostu z głodówką. Głodówka sama w sobie, czyli wstrzymywanie się od pokarmów, na przykład na jakiś czas, jest bardzo dobra dla naszego zdrowia. Potrafi wyleczyć wiele chorób, potrafi wzmocnić organizm, potrafi oczyścić organizm, tak samo potrafi wytężyć nasze myślenie, nasze siły psychiczne, nie tylko fizyczne, umysłowe i inne. Natomiast w przypadku Biblii mówimy o dwóch elementach: o poście i modlitwie. I sednem postu jest to, aby zbliżyć się do Boga. Co mam na myśli? Pamiętam swój moment, kiedy pościłem przez 26 dni. Wyglądało to tak, że pewna osoba, która pościła 40 dni, namówiła mnie do tego pomysłu i ja uznałem, że będzie to dobre dla mojego zdrowia i fizycznego, i duchowego. Natomiast w większości post wyglądał tak, że na początku byłem na wodzie, później byłem na sokach 3 kolorowych, które dostarczały mi witamin.
Natomiast w momencie, gdy pościłem, byłem całkowicie zajęty. Był akurat wtedy remont budynku, dlatego całe swoje siły poświęcałem tam. I tak przeleciały mi te 26 dni. Pamiętam, że chyba miałem nawet dwa takie momenty, że zasłabłem, dlatego że już byłem taki słaby. I gdy później ten okres mojego postu się zakończył, to zacząłem go analizować i zobaczyłem, że duchowo nic mi to kompletnie nie dało. I zrozumiałem jedną rzecz, że sens postu jest właśnie taki, kiedy w momencie, gdy ja będę pościł, zdecyduję, że będzie to też czas szczególnie poświęcony w jakiś sposób dla Boga. Czyli będzie połączony z modlitwą i czasem dla Boga. I uważam, że w umysłach ludzi często funkcjonuje to tak, że gdy teraz będę miał post, czyli na przykład postanowię się wstrzymać od jakiegoś jedzenia, albo wstrzymać się od innych rzeczy, od oglądania telewizji, albo od jeszcze innych praktyk, dlatego że post nie dotyczy tylko i wyłącznie niejedzenia lub niepicia. Więc wydaje mi się, że ludzie myślą, że gdy coś takiego zrobię, to wtedy Bóg na zasadzie czarodzieja lub tego, który ma magiczną różdżkę, spełni moje oczekiwanie. Czyli coś chcę osiągnąć, dlatego postanawiam post i teraz dlatego, że poszczę, to przez ten post wymuszam działanie Boga i Bóg musi spełnić moje żądanie. Obawiam się, że to tak nie funkcjonuje. Przynajmniej u mnie to tak nie zafunkcjonowało, a przez długi czas miałem takie podejście. Prawdziwy post wtedy ma sens, kiedy my zbliżamy się do Boga przez ten post. A więc celem postu jest zbliżenie się do Boga. I to zbliżenie jest po to, abyśmy my mogli zacząć wyraźniej widzieć wolę Bożą. Wyraźniej widzieć to, co Bóg chce nam powiedzieć. I nie zawsze to działa na takiej zasadzie, że teraz Bóg styrknięciem palca rozwiązuje mój problem, ale być może Bóg chce właśnie mi coś powiedzieć albo pokazać. Pamiętam taką historię właśnie, kiedy Jezus zabrał trzech uczniów na górę, gdzie objawił mu się Mojżesz i Eliasz. I wtedy ci uczniowie powiedzieli, dobrze jest nam tutaj być, nie myśląc o tych innych. A znowu ci uczniowie na dole, którzy byli pod górą, spotkała ich ciekawa sytuacja. Spotkali człowieka opętanego, spotkali demona, którego nie mogli wyrzucić, chociaż wcześniej Jezus im zostawił moc. I tam jest pewne takie zdanie na sam koniec tej historii, kiedy Jezus wraca z tymi trzema uczniami i oni pytają, dlaczego nie mogliśmy tutaj zadziałać? I Jezus powiedział, że ten rodzaj demonów wychodzi tylko i wyłącznie dzięki poście i modlitwie. I tutaj moglibyśmy właśnie wyciągnąć ten błędny wniosek, że no tak, a więc tutaj potrzebna była formułka. Ja muszę teraz zrobić post, żeby ten demon mógł sobie pójść.
Ale cały kontekst historii i sytuacji pokazuje nam coś innego, że w sercach tych uczniów była zazdrość i były pewne bariery, które nie pozwalały im, aby w tym momencie Bóg mógł przez nich użyć swojej mocy i wygonić tego demona. A więc Jezus, gdy mówił im, że ten rodzaj demonów wychodzi tylko przez modlitwę i post, tak naprawdę chciał im pokazać, że wy teraz mieliście pościć i modlić się, aby na nowo zbliżyć się do Boga, aby na nowo otrzymać moc z nieba albo otrzymać pewną wskazówkę i odpowiedź i żebyście zobaczyli, co w waszych sercach jest nie tak. A więc chciałbym, abyśmy zrozumieli, że post przede wszystkim jest zbliżeniem do Boga. Chciałbym, abyśmy na koniec pamiętali, że post pomaga nam się zbliżyć do Boga i pomaga nam szukać woli Bożej, pomaga nam poddać się woli Bożej i pomaga nam zwyciężyć woli Bożej. Właśnie w taki sposób Jezus zwyciężał i w taki sposób poszedł na krzyż. I głównym zadaniem postu nie jest poruszenie Bożego serca, lecz mojego.